Na portalu propagandowym Zarządu Głównego PZŁ ukazała się informacja o spotkaniu przedstawicieli Zarządu Głównego z myśliwymi. W spotkaniu nie wziął udziału jeden z trzech w aktualnym składzie zarządu, Damian Przestacki, wykładowca uniwersytecki, który jest najmniej aktywnym członkiem zarządu i bardziej sprawdził się jako pomocnik przy zdobywaniu przez naszego łowczego tytułu doktora na podstawie napisanej pracy o rowkach w tłokach. Zamieszczone zdjęcia z tego spotkania ujawniają zwyczajny brak kultury organizatorów tej propagandowej masówki. Nikt z prezydium, w którym zasiedli Ewa Kraska, Paweł Lisiak, Grzegorz Siwiec i Aleksandra Dzięcioł-Gęsiarz, nie zaprosił do prezydium prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej, który siedział pośród uczestników na widowni. Po pewnym czasie w wyniku uwagi z widowni usiłowano naprawić to niestosowne zachowanie. O wręczenie choćby pierwszego z wręczanych wyróżnień należałoby poprosić zajmującego najwyższe stanowisko w naszej organizacji, znajdującego się na sali. Tak nakazuje dobry obyczaj i dobre wychowanie. Nic takiego się nie stało i rolę najważniejszej na spotkaniu osoby zawłaszczył sobie Paweł Lisiak. Jak twierdzą uczestnicy zgromadzenia, nieznany jest klucz, według którego wysyłano SMS-owe zaproszenia na spotkanie i z jakich powodów zebrano na tym spotkaniu wybrane osoby z dwóch okręgów, krakowskiego i bielsko-białego. Słyszałem wypowiedzi, że zarówno nowo powołany łowczy okręgowy Grzegorz Siwiec, jak i przyjaciółka Ewy Kraski, łowczyni okręgowa w Krakowie Aleksandra Dzięcioł-Gęsiarz, dawali największą gwarancję właściwego doboru uczestników spotkania, czyli takich, którzy z aplauzem przyjmą to, co Ewa Kraska i Paweł Lisiak chcą przekazać. Niektórzy z zebranych twierdzą, że powiadomienia o spotkaniu dostawali zwłaszcza zwolennicy aktualnych władz, a celem miało być zdewaluowanie prezesa Naczelnej Rady Łowieckiej i wbijanie do głowy członkom fałszywego obrazu skuteczności działania i odnoszonych przez aktualny zarząd główny rzekomych sukcesów.
Jakby na potwierdzenie tej teorii pośród zebranych odnajduję Marcina Cichego, tego samego, który na krajowym zjeździe usiłował zamknąć buzię mediom, żądając zakazania rejestracji przebiegu obrad.
Szanowni Państwo, Marcin Cichy, mandat numer 90, okręg krakowski. Pytanie moje jest następujące, abyśmy przegłosowali to, że media uczestniczą w naszym zjeździe. Nikt nas nie zapytał o głos i teraz moje pytanie jest kolejne. W jakim celu będzie wykorzystywane nagranie, te, które się jest podczas zjazdu, skoro zjazd jest zamknięty?
Szanowne koleżanki, szanowni koledzy, odpowiem na to pytanie. Zjazd jest zamknięty dla tych wszystkich, którzy nie dostali zaproszenia. Natomiast wszyscy ci, którzy się znajdują obecnie tutaj na sali, albo są delegatami, albo są naszymi gośćmi. Również dotyczy to mediów.
Dziękuję bardzo, kolega Kierwiński.
Okazję do kłamstwa znalazł Paweł Lisiak już na wstępie, odpowiadając na pytania profesora Henryka Okarmy dotyczące posiedzenia Komisji Rolnictwa, w której głos zabierał m.in. Sławomir Izdebski i autor tej relacji.
Tak, była Komisja Rolnictwa, na której było dwóch przedstawicieli Polskiego Związku Łowieckiego, pracowników Zarządu Głównego, między innymi rzecznik prasowy i pracownik hodowli. Jeżeli mówimy o tym, że kolega zabierał głos, czyli pan Stanisław Pawluk, i krzyczał, no to rzeczywiście jest tak. Natomiast myślę, że te krzyki Stanisława Pawluka czy pana Izdebskiego są nam znane. Tak jak powiedziałem, ja za ujawnienie tejże ustawy, która też była przygotowywana przez pana Izdebskiego, dostałem zwolnienie dyscyplinarne.
Moje wystąpienie w Sejmie zostało ocenione jako spokojne, stonowane i merytoryczne. Zresztą można się o tym przekonać, oglądając transmisję z tej konferencji znajdującą się ciągle na portalu sejmowym. Przywołanego do tablicy Sławomira Izdebskiego poprosiłem o komentarz.
Panów myśliwych w całej Polsce. Szanowni Państwo, po ostatniej wypowiedzi waszego łowczego, właściwie waszego kłamczuszka, który nieustannie kłamie, odnosząc się do ustawy Lex Izdebski, chciałbym Państwu przekazać kilka ciekawych informacji, ponieważ wasz kłamczuszek powołuje się na zapisy ustawy naszego autorstwa, twierdząc, że ta nasza ustawa ma rozwalić PZŁ i to ma spowodować rzekomo skuteczną walkę z ASF-em w Polsce. Drodzy Państwo, nic bardziej błędnego. Stwierdzenie pana Łowczego, że za tą ustawę, za to, że ujawnił tą ustawę, został zwolniony dyscyplinarnie. Muszę Państwu powiedzieć, że ja bardzo się cieszę z tego powodu, że takie wnioski zostały wyciągnięte, bo one wyciągnięte zostały najprawdopodobniej z tego powodu, że albo pan Kłamczuszek nie potrafi czytać, albo czyta i nie rozumie, albo czyta i kłamie. Proszę Państwa, ustawa wyraźnie mówi, rozdział 7, Polski Związek Łowiecki, jak również inne organizacje łowieckie funkcjonujące na terenie Rzeczypospolitej Polskiej pozostają niezależne i zachowują całkowitą samorządność. Polski Związek Łowiecki i inne podmioty, o których mowa w ustawie, działają na mocy statutów, zaś organy państwa w żaden sposób nie ingerują w wybory władz czy obsadzanie konkretnych stanowisk. Szanowni Państwo, to pokazuje, że ta ustawa dokładnie odwrotnie. Ona rzeczywiście rozwala układ partyjny, wyrzuca na zbity pysk waszego łowczego, wprowadza normalność, samorządność, tak żebyście mogli dokonać wyboru, kto będzie waszym łowczym, kto będzie w zarządzie i kto będzie w Naczelnej Radzie Łowieckiej. I ta ustawa oddaje szacunek największemu organowi, jakim jest Naczelna Rada Łowiecka, a według tej ustawy, naszej ustawy, gospodarkę łowiecką ma prowadzić dzierżawca obwodu, a nie Polski Związek Łowiecki.
Skarżąc się, a jednocześnie kreując na męczennika za walkę z prezesem Naczelnej Rady Łowieckiej, Paweł Lisiak po raz kolejny dopuszcza się matactwa i kłamstwa. Dyscyplinarnie został zwolniony nie za ujawnianie ustawy, bo ta i tak jest powszechnie znana, a za całokształt swoich negatywnych poczynań. Wymieniając jedynie stanowisko osoby dającej mu dyscyplinarkę, Paweł Lisiak używa jedynie określenia prezes, nie dodając, że to słuszne zwolnienie dyscyplinarne wręczył mu poprzednik Rafała Malca. Paweł Lisiak odniósł się także do sprawy książki elektronicznej, którą tak zalecał do zastosowania w kołach łowieckich, nie potrafiąc zagwarantować bezpiecznego jej użytkowania. Paweł Lisiak nie poinformował zebranych, że postanowienie sądu o tzw. tymczasowym zabezpieczeniu zostało przez sąd uchylone i aktualnie właściciele oprogramowania, czyli firma Torn, może w każdej chwili wyłączyć możliwość użytkowania tym kołom, które nie wnoszą opłaty.
Problem jest taki, że pan Dec w pewnym momencie, zresztą jak zobaczycie, chyba ten komunikat jest na naszej stronie, mówił, że dogadał się z Naczelną Radą Łowiecką i przepraszam, nie chcę nikogo uderzyć, ja mówię tylko o faktach. Żeby była jasność, naprawdę nie zależy mi na tym, żebyśmy się dzisiaj, czy w ogóle żebyśmy się kłócili. Natomiast jest tam wyraźnie napisane, że w porozumieniu z Naczelną Radą Łowiecką będzie ona tworzyła jakąś komisję do sprawy KEP-u i on się z nimi dogada, bo z nami się nie idzie dogadać.
Przedstawiając firmę Torn jako dwuosobową spółeczkę, Paweł Lisiak stara się pomniejszyć jej znaczenie w oczach słuchaczy. Jednocześnie informuje, że brzydka Rada Naczelna zawiązała spisek z tą firmą w domyśle, aby działać przeciwko myśliwym. To już kolejny wróg zarządu głównego, a zwłaszcza Pawła Lisiaka, który chce dobrze, a Naczelna Rada, generując kolejny spisek, rzuca mu kłody pod nogi. Mimo zawziętej obrony Pawła Lisiaka przez Ewę Kraskę, nie uniknął on sytuacji kompromitujących. Chwaląc się fikcyjnymi sukcesami, został zapytany, dlaczego wobec tego wywindowano maksymalnie wysokość składki. Po usłyszeniu, że w przyszłym roku zostanie ona obniżona, salę opanował trwający ponad 2 minuty nieopanowany śmiech. Trwające 4 godziny spotkanie, które właściwie nie wiadomo jak nazwać, bowiem cały anturaż w postaci sygnalistów, wręczanie odznaczeń, przyjęcie w sali restauracyjnej nie towarzyszą zwykłym spotkaniom dla wymiany poglądów. Po raz kolejny myśliwi byli zniesmaczeni działaniami aktualnego zarządu głównego, a zwłaszcza działaniami naszego, w cudzysłowie, łowczego krajowego.